Dziesiąte piłkarskie Mistrzostwa Europy po raz pierwszy w historii odbyły się na angielskich boiskach, równo trzydzieści lat po Mistrzostwach Świata, które również organizowali Anglicy. Po raz pierwszy na Euro zagrało szesnaście zespołów, w dużej mierze przez rozpad Związku Radzieckiego i Jugosławii, ponieważ przed rozpadem tych dwóch krajów w eliminacjach startowały trzydzieści trzy reprezentacje, a po ich rozpadzie już czterdzieści osiem drużyn. Drużyny zostały podzielone na cztery grupy po cztery drużyny w każdej. Dwie najlepsze z każdej grupy awansowały do ćwierćfinału, gdzie rozgrywki toczone były w systemie play-off. Głównym faworytem byli Anglicy, którzy mieli wiele gwiazd w drużynie, a dodatkowo grali turniej u siebie. Anglicy w walce o organizację Euro pokonali Austrię, Grecję, Holandię i Portugalię. Po raz pierwszy w historii od eliminacji europejskiego czempionatu dziewięć sześć za zwycięstwo w meczu przyznawano zamiast dwóch trzy punkty. Maskotką imprezy został lew o imieniu Goliath i był ubrany w narodowy strój zespołu gospodarzy. Oficjalnym hymnem mistrzostw została piosenka We're This Together w wykonaniu grupy Simply Red. Eliminacji oczywiście nie przebrnęła reprezentacja Polski. Na Mistrzostwach Europy w Anglii debiutowały Bułgaria, Chorwacja, Szwajcaria oraz Turcja. Oprócz tych zespołów w Anglii zameldowały się jeszcze Rumunia, Francja, Hiszpania, Dania, Włochy, Czechy, Holandia, Portugalia, Niemcy, Rosja, Szkocja oraz oczywiście gospodarz Anglia. Euro dziewięć sześć odbyło się na ośmiu stadionach w ośmiu miastach: Anfield Road, Liverpool, Hillsborough Stadium w Sheffield, City Ground w Nottingham, Elland Road w Leeds, Wembley w Londynie, Villa Park w Birmingham, Saint James Park w Newcastle, Old Trafford w Manchesterze. Turniej rozegrany został w dniach ósmego trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Mecz otwarcia i finał rozegrane zostały na Wembley w Londynie. W grupie A znalazły się Anglia, Holandia, Szkocja, Szwajcaria. W grupie B Bułgaria, Francja, Hiszpania, Rumunia. W grupie C Czechy, Niemcy, Rosja, Włochy. W grupie D Chorwacja, Dania, Portugalia oraz Turcja. A oto wyniki w grupie A. Mecz otwarcia Anglia-Szwajcaria i tutaj niespodzianka, Anglia zremisowała jeden do jednego. Kolejny mecz Holandia-Szkocja zero zero. Szwajcaria, Holandia zero dwa dla Holandii. Szkocja, Anglia i tutaj Anglicy wygrali dwa zero na Wembley. Szkocja, Szwajcaria jeden zero dla Szkotów i Holandia została sromotnie zlana przez Anglików jeden do czterech i z pierwszego miejsca wychodzi wyszła Anglia, z drugiego Holandia, Szkocja i Szwajcaria niestety odpadły. Wyniki grupy B. Hiszpania, Bułgaria jeden jeden. Rumunia, Francja zero jeden. Bułgaria, Rumunia jeden zero. Francja, Hiszpania jeden jeden. Francja, Bułgaria trzy jeden. I należy tutaj podkreślić fakt, że wszystkie trzy bramki dla Bułgarii na Euro zdobył Hristo Stoiczkow. I ostatni mecz tej grupy: Rumunia, Hiszpania jeden do dwóch. Francja z pierwszego, Hiszpania z drugiego awansowały do ćwierćfinału, Bułgaria i Rumunia odpadły. Wyniki grupy C. Niemcy, Czechy dwa do zera dla Niemiec. Włochy, Rosja dwa jeden. Czechy, Włochy dwa jeden. Rosja przegrała z Niemcami zero trzy. Rosja, Czechy trzy trzy. I Włochy, Niemcy zero do zera. Niemcy wygrały grupę przed Czechami i to właśnie te dwie drużyny zmierzyły się w ćwierćfinale ze swoimi rywalami. Włochy i Rosja odpadły. W grupie D wyniki: Dania, Portugalia jeden jeden. Turcja z debiutującą Chorwacją. Zresztą Turcja też jest debiutantem. I zero jeden dla Chorwatów. Portugalia, Turcja jeden zero. Chorwacja, Dania i Chorwacja zlała tutaj aktualnego jeszcze mistrza Europy trzy do zera. By później w kolejnym meczu Chorwaci przegrali zero trzy z Portugalią. I w ostatnim meczu grupowym obrońcy tytułu honorowo zwyciężają z Turkami trzy do zera i odpadają właśnie razem z Turcją z turnieju. Portugalia z pierwszego, Chorwacja z drugiego grają w ćwierćfinale. I właśnie mecze ćwierćfinałowe. Anglia, Hiszpania zero zero po dziewięćdziesięciu minutach po dogrywce i trzeba było bić rzuty karne, w których lepsi okazali się gospodarze, wygrywając cztery do dwóch. W kolejnym meczu również o awansie do półfinału zadecydowały rzuty karne. Holendrzy bezbramkowo zremisowali do stu dwudziestej minuty z Francją i w rzutach karnych Holender Clarence Seedorf pomylił się i to Francuzi wygrali cztery pięć i grali w półfinale. Kolejny mecz Niemcy-Chorwacja i Niemcy wygrały dwa do jednego. Czechy-Portugalia jeden zero dla Czech i w półfinale Francuzi zmierzyli się z Czechami i znowu remis zero zero, po dogrywce również zero zero. Tym razem rzuty karne lepiej wykonywali Czesi. Była to naprawdę duża niespodzianka. Czesi awansowali do finału sześć pięć z Francuzami. Drugi półfinał. Odwieczni rywale Anglicy spotykali się z Niemcami i tutaj było jeden jeden. Alan Shearer w trzeciej minucie strzelił bramkę. Stefan Kuntz wyrównał w szesnastej i wynik nie uległ zmianie aż do końca dogrywki i znowu musiały być rozegrane rzuty karne i tym razem Anglicy mieli mniej szczęścia, przegrali sześć pięć z Niemcami. Ostatnią jedenastkę Gareth Southgate i pomylił się. I to Niemcy grali w finale, Anglicy niestety musieli zadowolić się trzecim miejscem. W finale Niemcy grały z Czechami. No i zapachniało już sensacją. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie Czesi po bramce z rzutu karnego Patryka Bergera objęli prowadzenie, lecz niedługo po tym Niemcy wzięli się do roboty i w siedemdziesiątej trzeciej minucie Oliver Bierhoff wyrównał stan na jeden jeden i trzeba było rozgrywać dogrywkę i w dogrywce Oliver Bierhoff strzelił w dziewięćdziesiątej piątej minucie gola na dwa jeden i Niemcy po raz trzeci w historii zdobyły Mistrzostwo Europy. Czesi, wielki, wielki sukces Czechów, drugie miejsce. Nie rozgrywano meczu o trzecie miejsce, więc Anglicy i Francuzi, czyli przegrani w półfinale, otrzymują brązowe krążki. Najlepszym strzelcem turnieju został Anglik Alan Shearer. I to tyle, jeśli chodzi o dziesiąte w historii piłkarskiej Mistrzostwa Europy rozgrywane w Anglii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Tym razem będziemy tu wspominać sobie francuski mundial z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Muszę tutaj powiedzieć, że był to mój pierwszy piłkarski turniej, który w pełni pamiętam, który oglądałem. Także bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli podobało Ci się, daj mi lajka. Jeżeli masz jakieś sugestie, napisz mi komentarz i zapraszam. Do zobaczenia, cześć!